Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie z tej strony Helena i wracamy do Wiedźmina dwójki. Musimy pokonać ostatniego przeciwnika naszego i lecimy po Triss. No chodź tu, nie masz życia. No, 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 no. Zaatakuj mnie.
Zawiodłem cesarza.
Super. To nie było takie trudne jakoś specjalnie. Nie mam najmniejszego zamiaru... Znaczy, nie. To nie było ani trochę trudne. Zbroja. Trochę bardzo chujowa. <laughs> Mam lepszą. Ha, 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 ha. Do rąk własnych Ronalda Pmestena. Zgadzam się z wnioskami przedstawionymi w raportach. Fis Osterland zawiódł i nie wolno dopuścić, żeby jego nieudolność przekrzyżowała moje plany. Udzielam zgody na dowolne rozwiązanie jego problemu, gdyby zaszła taka konieczność. VE. Okej. To idziemy po Triss. To jest tutaj? Nie. On się tutaj schował, bo się nas bał. Hehe. Ej, co to jest? Nilfgaardzkie coś. Nic ponadto tutaj nie ma. Ominął nas pierwszy list. Chyba że go mam. Możliwe. Do rąk własnych jego cesarskiej mości. Wasza cesarska mość, zgodnie z przewidywaniami waszej cesarskiej mości, rozmowy z Henseltem szły jak po grudzie. Propozycja została odrzucona. Co więcej, wydaje mi się, że tak zwana loża już niebawem powstanie służyć naszym planom. Przestanie służyć naszym planom. Na razie krnąbrne czarodziejki temperuje Wiedźmin Geralt, ale moim zdaniem wie on już zdecydowanie za dużo i niebawem będziemy zmuszeni go usunąć. Gdy obrady w Loc Muinne dobiegną końca, bez zwłoki powiadomię waszą cesarską mość o ich rezultacie oraz o okoliczności śmierci Wiedźmina. Sługa waszej cesarskiej mości. Chciał nas zabić, skurwysyn. Chuj mu w dupę. Dobra, idziemy po Triss. Triss, gdzie jesteś? Triss! Mam pieniądze, możemy się schlać. Triss!
Geralt?
Nie spodziewałaś się mnie.
W Nilfgaardzkim lochu można się spodziewać jedynie odwiedzin kata.
Torturowali cię?
Próbowali różnych sposobów, ale niczego im nie powiedziałam.
Kiedy wyruszaliśmy z Vernonem z Flotsam, nie sądziłem, że tak prędko się spotkamy.
Wiem, ile cię to kosztowało. Nigdy tego nie zapomnę, słyszysz? Nigdy.
Romansowo czy na chłodno? Osobiście podejrzewam, że Wiedźmin by to rozegrał na chłodno.
Dla przyjaciół mogę wyrżnąć pół Nilfgaardu. Wiem, że należysz do Loży, Triss.
Skąd wiesz o loży?
A jakie to ma znaczenie? Loża stoi za zabójstwem Demawenda.
Geralt, ja
Ciii. Ufam ci.
należę do loży, to prawda. Podobnie jak 11 innych czarodziejek, ale jeżeli myślisz, że jestem odpowiedzialna za jej działania, to się grubo mylisz. Loża czarodziejek to teatr dwóch aktorów. Sheila i Filipa dawno ją zdominowały.
Do tego stopnia, że nie wiedziałaś o planowanym morderstwie?
Do tego stopnia, że przestałam być zapraszana na spotkania.
Dlaczego?
Straciły do mnie zaufanie.
Bo się z nimi nie zgadzałaś?
12 kobiet bardzo rzadko się ze sobą zgadza.
Haha.
Problem polegał na tym,
Na czym?
że byłam blisko ciebie. Jeżeli Sheila boi się kogokolwiek, to tylko Geralta z Rivii. Loża chciała mnie przekonać, że nasza bliskość jest im na rękę. Manipulowały mną. Przeze mnie podawały ci starannie wybrane informacje. Naginały fakty w zależności od potrzeb.
Nadal jesteśmy sobie bliscy i nadal mogą to robić.
Nie obrażaj mnie.
Uspokój się, Triss. Co prawda Renwald Ep Madsen twierdził coś zupełnie innego, ale jeśli mam wybierać między twoim słowem a słowem jakiegoś nilfgaardzkiego szubrawca, wybieram twoje. A teraz powiedz mi wszystko, co wiesz. Muszę wreszcie poznać prawdę.
Po masakrze na Thanedd długi czas nie było żadnego czarodziejskiego gremium. Działałyśmy w rozproszeniu. Filippa postanowiła założyć nową organizację. Tym razem tajną. Kiedy zostałam zaprzysiężona, nawet przez myśl mi nie przeszło, że już wkrótce plany loży pozostaną utajnione nawet dla jej członkiń. Jak wiesz, Filippa uznaje tylko wielkie przedsięwzięcia. Przedstawiła projekt utworzenia silnego państwa, które byłoby kontrolowane przez czarodziejki.
W sumie dobre odpowiedzi są dobre. Dobre odpowiedzi są dobre. Obie odpowiedzi są dobre.
Łatwiej układać wielkie plany, niż je wprowadzać w życie.
Filippie i Sheali nigdy nie brakowało zapału ani pomysłowości. Żeby kierować mocnym państwem, należało je najpierw stworzyć. Znaleźć bogatą krainę, odpowiedni układ polityczny i kandydata na władcę, którym można manipulować. Sheala wybrała Dolinę Pontaru, Demawenda i Stennisa.
Co do Doliny Pontaru się zgadzam, ale co do wyboru kandydatów nie za bardzo. Ja bym wybrała kogoś młodego, kogo można ukształtować od samego początku.
Demawend nienawidził czarodziejów.
Nie mniej niż Henselt czy Radowid. Sheala z Filippą uznały, że Demawend to najsłabszy władca. Jego syn Stennis jest chwiejny jak chorągiew na wietrze. Kto kontroluje Dolinę Pontaru, kontroluje północ. Nie zapominaj, że to w Aedirn pojawiła się buntowniczka z ludu głosząca ideę nowego państwa. Na jednej z narad zapytałam wprost, jak wyobrażają sobie obalenie Demawenda. I to była ostatnia narada, na którą zostałam zaproszona. Po śmierci Demawenda nabrałam podejrzeń, ale nie miałam żadnych dowodów. Filippa mnie zbywała. Gdy wybrałeś się na spotkanie z Iorwethem, a Sheala zajmowała się truchłem Keirana, zeskanowałam fragmenty jej megaskopu. Dowiedziałam się wtedy, że Sheala kontaktuje się z Leto.
Gdybym wiedział, wszystko mogłoby potoczyć się inaczej.
Leto musiał mnie śledzić, kiedy weszłam do kwatery Sheali. Potem zmusił mnie do teleportacji w okolice Vergen.
Rozmawiałeś z nim?
Nie był agresywny. Już w Vergen powiedział mi, że to Sheala zleciła im zabójstwo Demawenda. Im, to znaczy wiedźminom ze szkoły żmii. Wspólnie z Shealą przygotowali zamach.
Dlaczego ci o tym powiedział?
A czy to ważne?
Nie lubię, gdy spiskowcy nagle stają się szczerzy.
Przestań, Geralt. W czasie teleportacji do Aedirn doszło do zakłóceń w komunikacji. Mocno się poobijałam. Wiedziałam, że w pobliżu jest Filippa. Postanowiłam pójść do niej i zagrać w otwarte karty.
Może Leto chciał właśnie tego.
W domu zastałam tylko jakąś kobietę. Myślałam, że to służąca albo kochanka Filippy. Zanim zdążyłam otworzyć usta, zostałam obezwładniona czarami. Nie spodziewałam się ataku. Nie umiem opisać bólu odczuwanego w czasie kompresowania ciała. Jakby łamali ci wszystkie kości. Jeszcze gorzej jest przy powrocie do normalnej postaci. Filippa nie wiedziała, że jej kochanka jest szpiegiem Nilfgaardu. Zostałam przeniesiona aż do Loc Muinne. Odczarowała mnie Assire, zanim ją zamordowali. Shilard mnie przesłuchiwał, ale niczego się nie dowiedział. Gdyby nie ty, poćwiartowaliby mnie. Dopiero w lochu połączyłam wszystkie elementy układanki.
Teraz wiesz już wszystko.
Saskia znała plany Loży?
Nawet nie wiedziała o jej istnieniu. Uwierzyła w bajkę Filippy, że czarodziejki bezinteresownie wesprą niepodległe państwo w Dolinie Pontaru. Saskia miała poparcie ludu. A Filippa miała poparcie Saski.
Kto w takim razie zlecił zabójstwo Foltesta?
Nie mam pojęcia. Być może po udanym zamachu na Demawenda Sheila z Filippą postanowiły pójść o krok dalej.
To byłoby głupie. Zabójstwo Demawenda otworzyło furtkę do panowania nad Doliną Pontaru. Po roku ludzie zapomnieliby o królobójstwie, a Loża mogłaby dalej wcielać w życie swój plan. Przecież zlecając zamordowanie Foltesta musiały wiedzieć, że ludzie tacy jak Roche nie spoczną, dopóki nie wyjaśnią całej sprawy.
Jedno jest pewne. Foltesta zabił Leto, a Sheila z nim współpracowała.
Dowiedziałaś się, co Sheila robiła we Flotsam? Przecież nie przybyła tam tylko po to, żeby zarobić parę orenów za zabicie potwora.
Oczywiście, że nie. To miało jakiś związek z Leto i z Scoia'tael.
Czego chciała od Iorwetha?
Wiewiórki to as atutowy Saski. Podejrzewam, że Sheila chciała wiedzieć, co zrobią w obliczu wojny z Henseltem.
Na razie musi mi to wystarczyć.
Więcej dowiemy się na obradach.
Zamierzasz na nie pójść?
Straciłeś pamięć, więc nie wiesz, jak wyglądał świat przed masakrą na Thanedd.
Wiem.
To znaczy, że...
O mojej przeszłości porozmawiamy później.
Dobrze. Gdyby istniała Rada i Kapituła, nigdy nie doszłoby do królobójstw. Nie byłoby tak częstych pogromów. Pojawiła się możliwość reaktywacji tych instytucji. Nie można zaprzepaścić takiej okazji. Unormowanie relacji między władzą i magami to jedyna szansa na pokój.
I koniec Loży.
Loża i tak jest już skończona. Jeżeli królowie dowiedzą się, że stała za morderstwami, zacznie się polowanie na czarownicę. Możemy temu zapobiec. Jestem za ukaraniem winnych, dlatego pójdę tam i wyznam wszystko, co wiem na temat działalności Filippy Eilhart i Sheili de Tancarville.
Zatem chodźmy.
Hej! Idziemy. Tutaj jest wyjście? Nie, tu jest jakiś składzik.
Ci Nilfgaardczycy to twoje dzieło?
Zbyt ślepo ufali swojemu dowódcy.
Ty ich wszystkich zabiłeś?
Sami się nie pozarzynali.
Jest tu coś ciekawego? Nie. Dobra. Idziemy. Jestem... Bardzo się cieszę. Naprawdę szkoda mi, że nie zrobiłam tamtego zadania tak jak chciałam. A ja cieszę się, że udało mi się, że postanowiłam zrobić to, a nie pójść z Roche'em.
Rozdzielmy się.
Reszta loży na pewno o tym pamięta.
Drugi raz nie dam się skompresować.
Niektóre czarodziejki zdziwią się na twój widok. Uważaj na nie.
Nie martw się. Poradzę sobie. Spotkamy się na obradach.
Dobrze.
I co, teraz się teleportujesz? A ja będę musiała zapierdalać na nóżkach, tak? Kurwa. <clears throat> Dwa poziomy. Medytnijmy. Bohater. Trzy poziomy. Jak słodko. Czy ja chcę coś tutaj dodawać? Ewentualnie to na drugi poziom dać. Wiecie co? Damy sobie magię, no. Ard. Także często go nie używam. Wrażenia znaków 5. Dam sobie to. Tak. Queen. To sobie damy też. Procent obrażeń, czas trwania 60 sekund. Plus 60 sekund. Moc znaków plus 1. Co tu jest? Wigor plus 1. A dam sobie. Czemu by nie? Proszę bardzo. Super. Zapiszmy. Idziemy. Gdzie jest Triss Merigold? Bardzo ci się... Dle. Amfiteatru. Bardzo się cieszę, że udało mi się zrobić to zadanie. Zjazd czarodziejów. Gdzie jest ten amfiteatr? Tutaj, czyli muszę iść w tą stronę dokładnie. Okej.
Powiadam wam, zarzućcie.
Chodźmy. Chodźmy, chodźmy. Amfiteatr.
A więc w naszym gronie nie zabrakło nawet Nilfgaardczyków. Ekscelencja dobrze wie, że nasi gospodarze są libertynami i ekscentrykami.
Szczerze powiedziawszy, myślę, że w tym miejscu skończę nagrywać ten odcinek.
Drogi radco, doprawdy sprawy północy powinny pozostać sprawami północy.
Ma tylko 15 minut.
Żadna ekstrawagancja nie usprawiedliwia obecności Shilarda.
Jednak... Dalej. Ma tylko 15 minut, jednak uważam, że to wystarczy na razie.
Ekscelencja wybaczy.
Ponadto to zadanie z lożą i będziemy jeszcze gadać z Leto. No, myślę, że nie za bardzo będziemy się mogli wyrobić, więc tak, w tym miejscu dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!